Siemaneczko, widzowie, z tej strony Natix i dzisiaj kontynuujemy challenge w Fortnite. Jest to nasz szósty dzień, w którym gramy w Fortnite. Tak niby na luzie. Chyba będzie to łatwiejszy challenge, ale nie możemy dać się obić, bo nie możemy używać leczenia. I ogólnie leczenie to białego leczenia. Więc będziemy musieli szukać tego do niebieskiego, bo wiecie, jednak jakoś przetrwać musimy. I naszym celem jest być w co najmniej top 2. A jeśli się uda wygrać grę, to zobaczymy, bo ogólnie nie jestem jakaś dobra w Fortnite, więc raczej gry nie wygram, ale zobaczymy. Chociaż ostatnio miałam taką dobrą okazję, żeby wygrać grę na ostatnim challenge'u i gdyby nie było tego challenge'u bez broni, bym miała wina w tym sezonie, a tak to dalej bez wina, więc trzeba to zmienić. Let's go! A jeszcze pamiętajcie o łapce i subiku. I w ogóle mamy 11 tysięcy subów, nie? Chwilę tylko nie patrzę na kanał, tam 11 tysięcy subów. Wczoraj jeszcze 10 tysięcy subów. Mówię sobie, muszę wam ogłosić, że przedłużamy nasz czas do aż do nowego roku. A że z 10K będzie niespodzianka. A jaka? Dowiecie się później. A na razie czeka nas Fortnite i nasz challenge. Więc lecimy, resztę wam wytłumaczę w trakcie gry. Boom! A w ogóle możecie się pochwalić, co dostaliście na Mikołaja. A my czekamy na giereczkę. Ej, w ogóle widzowie, ja zapomniałam, że bus bojowy wrócił. Jezusie, jakie szczęście, ja naprawdę bym nie wytrzymała z tą falą. Oczywiście, że ci dziękuję, że wróciłeś, chłopie. Dobra. Gdzieś, gdzie będzie dużo niebieskiego leczenia, bo nie możemy używać leczenia białego. I o ile nie ma z tym problemu, no nie, to wiecie, o co chodzi. Po prostu też będziemy mogli mieć mniej HP. A niebieskiego używam, raz mnie to wzbije na przykład, nie wiem, do 1 albo 30 HP. I po mnie. Ej, katana. Ej, dobra, ja po nim lecę. Tu chłop chyba też po nim leci. Tu jest ten portal. O kurde, ktoś ma katanę. Dobra, ja stąd zwijam w takim razie. O kurde, nie mam nic. Nie mam nic.
To nie jest challenge bez broni. Hello? Teraz mi dawajcie broń jak najlepsze. Już kurde, tyle typów. Nie no. Super pierwsza próba. Ja pierniczę. Ej, czajcie, że mnie obili do 45 HP, już tego nie wyleczę? Ja nie mogę, no. Kurde. Tam chyba są minisy? Tak, tam są minisy, dobra. Biorę. Okej, dobra. Przynajmniej jeszcze szybko zdobędziemy to niebieskie HP. Do pełna. Mamy MK, tak? To jest MK? Okej, dobra. Dobra, nie mam <laughs> maców. Dosłownie nie mam maców. Ale lecimy na strzały. Mam 30 ammo. Jak się skończy, będzie problem. Duży problem. Jeśli ja nie mogę się leczyć, to moją strategią na pewno heal-off nie będzie. Ja naprawdę muszę bardzo strefy unikać, bo już nie mogę wyleczyć 45 HP. Chyba że, widzowie. Chyba że na przykład jakiś gość przez przypadek zbije mi beczki, nie? Albo jakiś gość mi na przykład, wiecie, coś zbije albo czymś mnie uleczy przez przypadek, na przykład kładąc daszek. Dobra, wezmę sobie te impulsy, pompa, dobra, super. Wtedy nie jest to, że ja się leczyłam, no tak? Jakby... O, odłamek busa. Jakby to, czy przeciwnik mnie uleczy, czy ja, to jakby ja się nie mogę leczyć. Jeśli przeciwnik by mnie na przykład zniszczył splasha, byśmy się bili gdzieś przy splashu, on zniszczył go i by mnie trafił ten splash i by mnie uleczył białe HP, to wtedy nic by się nie stało, bo to po prostu moja wina, a ja idę na balon. Impulsem do niego spróbuję podlecieć, chociaż on jest dość wysoko, chyba tu zobaczymy zaraz. Moje umiejętności impulsowe po tamtym challenge'u dalej nie są za dobre. Raczej się tam nie wybije, więc ja... O, tam jest big, tam jest big na górze. Tam była fura. Ja się tym nie przejmuję. Ale nie ściany. To miałam niszczyć. Dobra, to ścianę też zniszczę. O kurde, tu jest typ. Siup. Siup. O kurde, no ucieka tym jetpackiem.
Mój aim dobry nie jest. Ogólnie widzę, wygramy nową grę, bo poszłam na chwilę i snajper dostałam, się okazało. Super. Też nie mogę latać gdzieś, gdzie jest dużo osób, żeby nie stracić szybko HP. I muszę zrobić na start lecz... O nie. Szkurczyczki. Nie, czemu na drzewo? Dobra, ludzie po katanę lecą. Jest okej, jest okej. Czemu mi na drzewo wylądowało? Kurde, tylko ktoś tu z kataną przyjdzie na tą miejscówkę szybko, po cichutku. Do skrzynki, do skrzynki, do skrzynki, do skrzynki, do skrzynki, do skrzynki. Dobra. Okej. Ej, gdzie pij biga? Jezu, się prawie <laughs> wypiłam biga. Jeszcze nie piję, bo nie mam minisów, a z tego? Nie, z dużego zrobię tylko mini. Dobra. Okej. Zobaczymy tu cacko w akcji. Już ma pompę? Da, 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 da. No i pięknie. Nie ma tu nic, nie ma. Apteczki nawet nie biorę. Ta minister albo biga. Buci. Bucik, bucik. Ty nic nie dajesz? No okej, okej, dobra, dzięki. O, dzięki za expa. Do tej strefy musimy lecieć. O. Nie, no, katanowiec. Jest! Już kurde. Ja nie mogę, ale mam 10 HP, nie? Ja kleję boksa. Ja mam 10 HP. Do końca challenge mam 10 HP. I to jest to, czego się bałam, nie? O Boże. Okej. Nie ogarnę tej katany, ale działa troszeczkę jak tam to, co było kiedyś. Ogólnie jak inna katana, tylko to troszkę inaczej wygląda. Ale ja nie mogę, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, że ten typ mnie nie zabił. A, widzowie. Zapomniałam wam powiedzieć. Na wstępie do odcinka pomyliłam się, powiedziałam, że mamy dwie próby, a mamy trzy próby, więc sorry. I jeszcze na tym odcinku będziecie mieć coś pokazane. Powinniście mieć za niedługo jakąś przerwę w odcinku. A po prostu nagram jakiegoś shorcika, gdzie wam pokażę rzeczy, które dostałam. W ogóle nie wiedziałam, co chcę dostać se na święta. Więc no, jak kibice bardziej, to sobie jakieś gadżeciki wymyśliłam, że chcę.
I są nawet spoko, więc wam mogę pokazać potem na jakimś shorcie. Nie wiem, czy będę to robić na filmie. Bo tu są macy potrzebne. Trzeba się zabudowywać przed snajperami, nie? Bo ja nawet teraz ogólnie jestem chyba nawet w ciało na hita. Wiecie, co jest jedną rzeczą, jaką ja mogę sobie HP podwyższyć? Znaleźć busa, których ogólnie jest ciężko znaleźć, bo jeszcze w tym sezonie ani jednego nie znalazłem. Dobra. Dobra, pierwszy raz ogólnie tego będę używać. Ale, słuchajcie, to będzie lepsze. Tylko przy tym mogę tracić HP, ale to po prostu mi pomoże, nie? Tam jeszcze jakieś... O, tu jest skrzyneczka. Jest apteczka, ja nie mogę jej użyć. Ej, normalnie to ja dosłownie już chciałam brać tę apteczkę i ją sobie jeść. Brać. Ale nie mogę. Teraz dopiero mini? Ej, dobra, ja z takim loadoutem muszę tylko sobie wymienić. Potrzebuję jeszcze jakieś snajperki. Tą katanę, ta katana będzie do rotate'u, to nie wiem, czy chcę mieć dalej. A tak to... Nie wchodzę tam. O kurde. Chodzi. Dobra. Teraz pompa. 26. Uj. Przeładuj pompę. Siup. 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 Gdzie on jest? No kurde, typa żem zgubiła. Dobra, do zona lecę. W sumie to ja powinnam uciekać przed typem. Ej, jak ty... <laughs> Jakby ten typ wiedział, że mam 10 HP, to by się nawet nie zastanawiał, ale on się chyba katany przestraszył, nie? Chłopie, ja no, loła w sumie miał. Może bym jakiś ten z niego miała, dobra. O kurde, nie, na bossa to ja iść nie chcę z 10 HP. Też nie wiem, czy ktoś go zgarnął już. Ej, technicznie rzecz biorąc, muszę kogoś... Dobra, jetpack, super. Technicznie rzecz biorąc, jeśli bym kogoś zwabiła na slurpa i by mi go zniszczył, mogłabym się tak uleczyć. Ale z drugiej strony nie mogę. O kurde.
Tam się bije ten boss z kimś. Dobra, ja stąd uciekam. Mnie tu nigdy nie było, spokojnie. No i o ludzie, jakby białego leczenia się tak dużo traci, że jakby. Ej, naprawdę. Ja nie wiem, co bym zrobiła, gdybym ogólnie bez leczenia grała, bo z 10 HP <laughs> bym do top 2 chyba nie dotarła. W sensie bym wtedy musiała się ukrywać. Pyk. Pyk. Gdzie on jest? On jest tu, w domu gdzieś. No, skacz. Siup, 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 siup. Dobra, teraz dead, teraz dead, teraz dead. MK. Lepsza pompa. Dobra, nie potrzebuję. I do strefy. Pyk. Myślę, że powinnam chyba bardziej katana używać niż tego, ale to jest szybki rotate, chociaż nie wiem, czy bezpieczny. A dobra, co mi tam? Wjeżdżam w typa. O kurde. Dobra. O, tu jest typ. O, kurde. Nie, ja totalnie, widzowie, nie umiem. Totalnie nie umiem. Ej, mi się to nie uda. Ja nie mogę, mi się to nie uda. Ostatnia próba, widzowie. Dobra, ostatnia próba. To musi się udać, to musi się udać, po prostu musi. Proszę, niech to się uda. Bo wiecie, jakbym miała ile chcę prób, albo na przykład godzinę. Spoko. Ale jak mam na to trzy próby, nie, jakby jestem koszmarna w Fortnite, nie? Ja robię chyba strategię kampienia po prostu. Dobra, dobra, chwila. Jak grałam bez używania broni, leciałam na jakąś taką wysepkę. Tam było spokojnie. Zawsze na początku gry ktoś mi odbiera HP. Więc muszę zrobić sobie kewa szybko na maksa, żeby mi nikt HP nie odebrał, żeby miała 200. Wtedy to się uda. To jest ta wysepka. I na niej bus zaczyna. Idolo! Idolo plan. Widzowie, to się uda, to się uda. 100%, 100% szans na powiedzenie tego. Dawaj, let's go, to, proszę, niech to się uda. Okej, lecimy. 3, 2, 1, zaczynamy. Szybka giera, szybka giera, tylko do top 2, tylko do top 2. Chociaż w sumie to długo potrwa, u was będą po prostu skróty z tej gierki raczej.
Muszę tak polecieć tu gdzieś, żeby mi jak najpóźniej lotnię rozłożyło, a potem sobie dolecę. Albo na tym stateczku sobie wylądujmy. Dobra, jeszcze będę w strefie mam. Nie, no typ tu leci. Dobra, trzeba szybko go zlikwidować. Broń. Tu nie ma broni. Tu są dwie skrzyneczki. Szybko, trzecia. Dead. Dobra. Ja tu się jeszcze chwilę siedzę. Zniszczę sobie te beczki, żeby nie używać Keviksona, a apteczkę muszę wyrzucić, bo ją wzięłam przez przypadek. A nie no, ja myślę, że to się uda. Wyjdę, dobra, zostawiam was. Jak będą jakieś ciekawsze akcje, to wam pokażę. Ej, dobra, znalazłam jetpack. Fajnie, fajnie. Spoczko, przyda się. Mam strzały. Troszeczkę się obawiam, ale możemy spróbować. Zabili się chyba. Lecimy. Tu. O, tak. Dobra, dead. Z tym celownikiem to się ludzie szykujcie na pokój. Patrz teraz. Kurde. Nie, brak ammo, brak ammo. Pyk. Podjazd. Siup. Oż kurde. Nie, nie trać. Oż kurde, 6. Jest! Dobra, jest, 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 jest. Snajperka, dobra. Ale 6 HP do końca gry. O mój Boże. Dobra, ja biorę tą snajperkę. A w sumie wezmę Sewina. To jest automat z leczeniem. Ale ja go wziąć nie mogę. Już kurde, dobra. Naszą pomocą jest samochód. I czy ja mogę rozwalić slerpa? Czemu nie mogę tego wziąć? No czemu nie mogę tego wziąć? Ej, widzowie, technicznie rzecz biorąc, slurp jest do osłony. Więc jeśli leczy też HP, to liczy się jako slurp, bo slurp samo to jest do osłony, tak? Beczki na przykład, nie? One są do osłony. Ja nie wiem, czy wy to zaliczycie, ale ja to zaliczę. Bo slurp jest do HP, do osłony, więc ja to niszczę. Ale napiszcie w komentarzach, czy zaliczycie. Dobra.
Dobra, możemy podjeżdżać. Też przydałoby się ammo. Zobaczymy, czy jest jakieś. Biorę furę. Fura, fura, fura. Widzowie, przegrałam. Nie udało się. Nie udało się wygrać. Było ogólnie... Kamera mi tego nie uchwyciła, ale przysięgam wam, było top 3. I już zabijałam typa, ale w ostatniej sekundzie dostałam snajpę od drugiego, który potem sobie dobił tego, co ja mu zostawiałam dosłownie z 5 HP, nie? Uff. No niestety nie udało się wykonać challenge'u. Było blisko, ale tak szczerze to nie wiem, czy mi tego slurpa w ogóle zaliczacie, nie? Ej, fajne, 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 fajne. Ale nie wiem, czy mi w ogóle slurpa zaliczacie, więc to możecie napisać od razu.